Tak, cześć. Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dziś mamy na tapecie coś, co spędza sen z powiek wielu przedsiębiorcom: samodzielne tworzenie nazwy. Dla firmy, dla produktu.
Tak, temat niby prosty, a jednak potrafi być naprawdę trudny.
Opieramy się dzisiaj na artykule Tomasza Banasika z Nowego Marketingu. Przedstawia on 7 takich, powiedzmy, kluczowych zasad namingu. Spróbujemy wyciągnąć z tego esencję, coś dla kogoś, kto właśnie stoi przed takim wyzwaniem.
Zgadza się. A warto dodać, że naming to często pierwszy krok i bardzo ważne jest, żeby na starcie uniknąć podstawowych błędów. Nawet jeśli potem planuje się osobną nazwę handlową, a osobną prawną. To jest fundament.
Dobrze powiedziane. Okej, to zacznijmy. Pierwsza zasada, według autora, ostrożnie z własnym nazwiskiem. Radzi, żeby je raczej odłożyć na bok. Chyba że, no wiesz, to już jest marka sama w sobie, jak Janda czy Kondrat. Dlaczego właściwie?
Głównie chodzi o perspektywę długoterminową. Wiesz, marki się rozwijają, czasem zmieniają właścicieli.
Mhm.
I nazwisko w nazwie może się okazać takim trochę balastem, jak chcesz firmę sprzedać na przykład.
Rozumiem.
Jasne. Mamy przykłady jak Grycan, jak Olewnik, ale to często marki z dłuższą historią, z innych czasów.
Mhm.
Dziś też wiele nazw jest po prostu bardzo popularnych, powtarzalnych.
Mhm.
Ale co ciekawe, można też nazwiskiem zagrać strategicznie. Jest przykład Kruger & Max. To nazwa wymyślona marketingowo przez Lechpol Electronics.
Naprawdę? Nie wiedziałam.
Tak, nie ma tam żadnego pana Krugera ani Maca. Czysta strategia.
Fascynujące, czyli myślenie o przyszłości biznesu jest tu ważniejsze niż, powiedzmy, osobiste ego.
Dokładnie tak. Chociaż zawsze jest pewne ryzyko, że taka sztuczna nazwa może nie brzmieć autentycznie. Ale to już kwestia całej komunikacji marki.
Jasne. Dobra, to skoro nazwisko mamy omówione, przejdźmy do drugiej zasady. Autor mówi, myśl korzyścią, nie produktem. A przecież jest taka pokusa, żeby w nazwie zawrzeć coś o technologii, o tej unikalnej cesze, prawda?
Oj tak, pokusa jest duża. Ale to często błąd na tym pierwszym etapie, na etapie nazwy. Nazwa ma przyciągać, intrygować, ma budować jakiś kontekst bezpieczeństwa, przyjemności, czegokolwiek, co jest korzyścią.
Czyli nie musi tłumaczyć, jak to działa.
Absolutnie nie na tym etapie. Szczegóły techniczne, te wszystkie bebechy, jak to mówią, zostawmy na później. Na hasło reklamowe, na opis na stronie. Nazwa to pierwszy kontakt. Taka bardziej emocjonalna obietnica.
Mhm. Jak haczyk.
Właśnie, haczyk, który ma złapać uwagę i zasugerować wartość.
Okej, zasada numer 3. Geografia. Może być strzałem w dziesiątkę, ale może też, ograniczać. Autor podaje przykład masarnia Stolec. To chyba wymagało zmiany, prawda?
Tak, ten przykład jest dosyć wymowny.
Ale geografia może też zadziałać świetnie. Pomyślmy o markach outdoorowych. Elbrus, Lhotse. Brzmi dobrze, jest uniwersalne.
No tak.
Kluczowe pytanie. Czy nazwa jest pojemna? Czy będzie zrozumiała i dobrze odbierana poza regionem? Czy nas nie zamknie w jakiejś lokalnej niszy? No i też pamiętajmy, że ten trend geograficzny jest już mocno wyeksploatowany.
Jak w piwach. Żywiec, Tyskie.
Dokładnie. Żywiec, Tyskie, Warka, tego jest mnóstwo.
Czwarta zasada to przestroga. Uważaj na trendy. To chyba dość oczywiste.
Niby tak, ale łatwo wpaść w pułapkę mody. Trendy, zwłaszcza językowe, szybko przemijają, a nazwa firmy to coś, co powinno zostać na dłużej. Zmiana nazwy to zawsze koszt. I marketingowo, i finansowo.
Czyli szukamy czegoś ponadczasowego.
Tak, zdecydowanie. Czegoś, co będzie dobrze brzmiało i za 5, i za 10 lat.
Piąta zasada dotyczy języka. Mądrze wybierz język, bo świat to nie tylko polski, ale też nie tylko angielski.
No właśnie. Wybór języka to ważna decyzja strategiczna, bo język niesie ze sobą konkretne skojarzenia.
Na przykład.
No, powiedzmy, łacina często buduje wrażenie powagi, tradycji, dlatego jest popularna w kancelariach prawnych. Angielski kojarzy się z międzynarodowością, nowoczesnością. Niemiecki może sugerować solidność, precyzję, włoski czy hiszpański temperament, energię. Trzeba to dopasować do charakteru marki, do produktu, do rynku docelowego.
Czyli nie ma jednego słusznego wyboru.
Absolutnie nie. Wszystko zależy od strategii.
Szósta zasada brzmi prosto. Streszczaj się. Nazwa ma być krótka.
Tak. I to jest bardzo ważna rada. Nazwa to nie elaborat reklamowy. Wystarczy, że wzbudzi jedno kluczowe, pozytywne skojarzenie. Zwięzłość pomaga.
Łatwiej zapamiętać.
Dokładnie. Łatwiej zapamiętać, łatwiej wymówić, łatwiej umieścić na materiałach. Krótko i na temat.
I została nam ostatnia, siódma zasada. Bądź pewny swojego produktu. Nazwa powinna to odzwierciedlać, ale bez arogancji. Tutaj, przyznam, robi się trochę subtelnie.
Tak, to jest cienka granica. Nazwy zbyt asekuracyjne, takie bojaźliwe, po prostu giną w tłumie, nie przyciągają uwagi.
Czyli trochę pewności siebie nie zaszkodzi.
Wręcz przeciwnie, jest wskazana, ale to musi być pewność siebie wynikająca z faktycznej wiary w jakość oferty, w to, co robimy. Bez pustego efekciarstwa, bez przechwałek. Chodzi o znalezienie takiego złotego środka. Komunikować siłę, ale z klasą.
Okej, podsumujmy. Wygląda na to, że stworzenie dobrej nazwy samemu to naprawdę proces. Wymaga myślenia strategicznego. Odkładamy ego związane z nazwiskiem, myślimy korzyścią dla klienta, nie produktem.
Mhm.
Uważamy na geografię i na trendy. Świadomie wybieramy język, stawiamy na zwięzłość i komunikujemy pewność siebie, ale bez przesady. Co byś powiedział komuś, kto właśnie teraz siada do tego zadania?
Powiedziałbym, że te siedem zasad to naprawdę dobre drogowskazy. Pomagają uniknąć takich typowych pułapek. Dają szansę, żeby od początku zbudować coś solidnego. Przemyślany start to podstawa.
Dobrze, a na koniec może taka myśl dla naszych słuchaczy do zastanowienia. Gdybyście mieli teraz stworzyć nazwę dla jakiegoś swojego projektu, to jakie jedno najważniejsze skojarzenie chcielibyście, żeby budziła?
O, dobre pytanie.
I jak to jedno skojarzenie zmieścić w jednym, może dwóch słowach, pamiętając o tych wszystkich zasadach, o których mówiliśmy?
Właśnie. Jak to ująć krótko, celnie i sensem? To jest wyzwanie.